Cześć! Przekształcimy liczbę zespoloną w postaci wykładniczej do postaci trygonometrycznej i algebraicznej. I zobaczcie, mamy tutaj wzory na górze w żółtej ramce i to jest wzór dla samego e do potęgi i razy phi oraz tutaj mamy wzór dla poprzedzonego przez moduł z jeszcze, czyli całej tej liczby, nie tylko części tej wykładniczej. I teraz tutaj jest wzór, kiedy mamy ujemny kąt, czyli mamy minus i pi pół, tak jak w naszym przykładzie na przykład. Czyli skorzystamy sobie z tego wzoru niżej. I lecimy. Czyli mamy 3 razy i teraz w nawiasie mamy cosinus i nasz kąt to będzie pi pół i odjąć i sinus pi pół. A skąd się bierze to pi pół? Ano stąd, że tu mamy kąt pi pół. I teraz, żeby doprowadzić to do postaci algebraicznej, no to trzeba będzie po prostu wyliczyć sinus pi pół i cosinus pi pół. Tę trygonometryczną możemy jeszcze przedstawić tak, jeśli to Wam się bardziej podoba. Dobra, to teraz podstawiamy, żeby otrzymać naszą postać algebraiczną. Czyli mamy tak, 3 razy cosinus pi pół to jest równe 0, czyli 3 razy 0 minus i sinus pi pół to jest 1, czyli mamy tutaj po prostu minus i 3. I tutaj zobaczcie, podkreślę, mamy tak, to jest forma nasza algebraiczna, a to jest nasza forma trygonometryczna.